Po pierwszym odcinku inaugurującym otwarcie dynamicznego cyklu prezentacji bohaterów zwierzęcej Arkadii, dziś przychodzi czas, aby pokazać światu, jak wspaniały pies czeka na swój wymarzony dom. Po dredzie nie ma już śladu. Zamiast tego mamy przyjemność karmić swój wzrok radosnym, zadbanym i pełnym miłości czworonogiem. Jeśli w twym sercu rodzi się już pomysł na imię dla naszego podopiecznego, to koniecznie podziel się tą informacją w komentarzu. Nasz bohater to istna ostoja wewnętrznego spokoju i opanowania. Natomiast na zewnątrz szczery, wierny i oddany kompan, chodząca miłość i angażujący się w relacje prawdziwy przyjaciel. Dotychczasowe swoje życie spędził na łańcuchu, przypięty do nieocieplonej budy. Nie miał okazji być rozpieszczanym. Jednak od pierwszych dni spędzonych w naszej zwierzęcej Arkadii udowodnił i pokazał, jak ważne jest dla niego dbanie o czystość w swoim kąciku. Ten cudowny psiak cierpliwie czeka, aż ktoś go pokocha i udowodni mu, że jego życie może być jeszcze piękne i szczęśliwe. Zapraszamy do adopcji. Zwierzęca Arkadia.